Witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałem Ci opowiedzieć, co takiego możesz zrobić, żeby faktycznie zmienić swoje życie, żebyś był bogatszy, żebyś miał kasę. To jest jedno takie nastawienie psychologiczne. Już tu nie będę mówił o jakichś wyrafinowanych metodach na założenie firmy, bo zakładam, że większość z Was to po prostu początkujące osoby, które za bardzo nie wiedzą, jak się do tego zabrać. A nie wiem, czy wiesz, ale do kreowania Twojego sukcesu możesz wykorzystać swoją podświadomość. I teraz jak to zrobić? Jak to wszystko przełożyć na efekty, a konkretnie Twój sposób myślenia, podejście. Bardzo łatwa kwestia, aczkolwiek dla niektórych trudna, no bo jak rodzice Ci wpajali, że pieniądze są złe, no to Ty możesz mieć diametralnie inne nastawienie od osób takich jak ja, od osób sukcesu, jeśli chodzi o pieniądze. Kwestia podejścia, co Ty sam w ogóle myślisz o pieniądzach. Czy dla Ciebie pieniądze są złe, mają jakąś osobowość, czy posiadanie pieniędzy jest złe? E, widzisz, jakbym Cię zapytał, czy chcesz być bogaty, to pewnie wszyscy z Was by krzyczeli, tak, tak, Krzysiek, chcę być bogaty, pewnie chcę mieć fajne auto, kto by nie chciał. Natomiast y, pomimo tego, że wielu z Was tak przyzna, to z drugiej strony, jak dostajecie dużą ilość gotówki, to Wy te pieniądze wydajecie, rozdajecie jak cukierki y, dookoła i właśnie cały czas kończycie w tym samym miejscu. I to pokazuje, że masz raczej takie nastawienie do pieniędzy, że ty nie lubisz pieniędzy, że chcesz się ich pozbywać, że chcesz się wymieniać na coś, co jest dla ciebie bardziej wartościowe. Więc pytanie, czy ty faktycznie kochasz pieniądze i czy jesteś w stanie się nauczyć tego, żeby kochać pieniądze? Jeśli ty kochasz pieniądze, dostajesz wypłatę, to już jest w tobie taki dreszczyk emocji, albo um, rozwijasz biznes i dostałeś pierwszą rekordową wypłatę z tego biznesu i cały czas pielęgnujesz to uczucie w sobie, kotwicząc sobie, wkładając sobie do głowy taki schemat, że zarabianie to przyjemność, kojarzy się ze szczęściem, dobrobytem, to ty będziesz zarabiał coraz więcej, ponieważ to, na czym się będziesz koncentrował, to będzie rosło i ty będziesz sobie kojarzył pieniądze z uczuciem przyjemności, dobrobytu. Tak to działa. I w taki sposób prosty możesz stać się po prostu osobą bogatą, zamożną, no bo jeśli będziesz się koncentrował na tym, że pieniądze to przyjemność, to twój nieświadomy, podświadomy umysł będzie dążył do tego, żebyś ty tych pieniędzy miał po prostu coraz więcej. Natomiast co robi większość ludzi? Nawet jak dostaną w spadku tam, nie wiem, sto tysięcy, dwieście, no to od razu kupują sobie wirtualne, jak ja to mówię, marzenia, czyli nowy samochód. I najczęściej to jest tak, że kupisz ten samochód, czy kupisz, nie wiem, nowe ubrania, nową wycieczkę za granicę i się okazuje, że wcale po jakimś czasie też nie jesteś z tym szczęśliwy. Bo widzisz, żeby zbudować sobie prawdziwe szczęście, to niekoniecznie chodzi o to, żeby cieszyć się z wydawania pieniędzy, ale też żeby mieć jakąś satysfakcję w życiu, przyjemność z zarabiania, z tego, że potrafisz coś stworzyć i robić na co dzień coś, co właśnie daje ci szczęście. To jest raczej moja definicja szczęścia i do tego też się potem dochodzi, że jednak jak wchodzisz na pewien poziom zarobków, już pieniądze konsumpcyjnie tak cię nie cieszą. Owszem, możesz sobie kupić nowe Porsche, nowy samochód kolejny, ale dla ciebie to już jest tak naprawdę jedno i to samo, bo te rzeczy już nie dają takich emocji jak na początku, kiedy byłeś biedny i kiedy dostałeś spadek po babci, czy tam, nie wiem, wygrałeś w totolotka i kupiłeś sobie coś. No ale widzisz, takie podejście właśnie do pieniędzy mają ludzie biedni, że właśnie oni chcą konsumować, chcą mieć rzeczy, na które ich nie stać. Natomiast ludzie bogaci, im bardziej już są dojrzali w tym zarabianiu, odkładaniu, bogactwie, mają takie podejście, że niekoniecznie już wiedzą, że konsumpcja ich cieszy, wolą się też skupiać na realizowaniu własnych potrzeb, jeśli chodzi o właśnie produktywność, kreatywność i stwarzanie biznesu, który tak naprawdę wypełnia ich życie, daje im szczęście, no i po prostu, tak jak mówię, satysfakcję, cieszy ich. Także to tyle odnośnie pieniędzy. Jeśli chcesz pieniądze, po prostu musisz kochać pieniądze, a kochać pieniądze, czuć do nich namiętność, to nie oznacza tracić pieniądze. Nawet jak masz jakieś oszczędności, to zobacz, jak twój umysł działa, jak ty się logujesz codziennie do konta w banku i sobie dodajesz jedno tam zero więcej. Jak ty myślisz? Momentalnie łapiesz się na myślach y, często, jakby te pieniądze zarobić, co by tu takiego zrobić. I widzisz, to jest właśnie ta ścieżka. Jak będziesz miał takie podejście, jak właśnie się cieszyć z pieniędzy, jak je, mieć ich coraz więcej, to po prostu będziesz ich miał coraz więcej, będziesz je przyciągał do swojego e, życia, świata e, zupełnie podświadomie. Oczywiście to się zamanifestuje w realny sposób w twoim życiu, bo twój podświadomy umysł będzie ci podsyłał różnego rodzaju sugestie, rozwiązania, działania. I może być tak na przykład, że ty kiedyś będziesz stał, nie wiem, w kolejce po kebaba, czy będziesz kupował nową gazetę w kiosku, czy cokolwiek innego i nagle ci wpadnie do głowy genialny pomysł, tak? Poprzez właśnie to, że nauczyłeś się tego nastawienia z tego filmu, że ty zacząłeś myśleć właśnie bardziej jak kreator, producent i w taki sposób, że ty lubisz pieniądze, kochasz, kochasz je po prostu mieć, a nie w taki sposób działać z nimi, że będziesz je zaraz wydawał, rozdawał. To jest właśnie nastawienie typowo ludzi biednych. Także zacznij tak myśleć od dzisiaj. Masz jakieś oszczędności, nawet możesz sobie część z banku wyjąć, oczywiście na twoją odpowiedzialność, żeby tam potem nie było, że ci zginęły i się cieszyć tym, tak? Oglądać sobie ten plik banknotów, ale te pieniądze są fajne, ale tu jest pełno dwusetek, jak one fajnie wyglądają w dłoni, pasują do mnie, tak? Jak czujesz taką namiętność właśnie do pieniędzy, oczywiście to jest tam, jeśli chodzi o pieniądze, to jest też świstek, papierek, tak naprawdę zobowiązanie państwa w twoim kierunku, ale bardziej chodzi o tą psychologię, tak? Że ty budujesz sobie w głowie taki mindset, że zarabianie jest dobre, przyjemne, że ty kochasz zarabiać, kochasz, kochasz mieć kasę, kochasz wchodzić na swoje konto i patrzeć, ile tam ci wpłynęło. To będzie powodować, że siłą rzeczy psychologicznie nastawiasz się na zarobki.
Jak wysokie, to już kiedyś mówiłem, jak zmienić ten mindset, żeby zarabiać dziesięć razy tyle, a może dwadzieścia razy tyle. I to jest, powiem Ci, czysta psychologia, tak? Oczywiście można mówić o sposobach, już takich umiejętnościach twardych na zarabianie, natomiast najpierw nauczyłbym się, wdrożył te umiejętności miękkie, żebyś Ty zaczął myśleć w taki sposób, jak ja podaję w filmach i następnie skoncentrował się na jakimś biznesie, na jakiejś jednej działalności, przetestował to wszystko i często z tego też będą różne punkty wyjścia, być może poznasz jakieś osoby, które mają fajny pomysł na biznes. Kiedyś właśnie poznałem chłopaka, który sprzedawał garnki, tak, dosłownie sprzedawał garnki, a potem w ostatnich czterech latach zajął się budową domów i na tym zarobił całkiem sporo kasy. Pomimo tego, że właśnie tej kasy nawet super za dużo nie miał, to sobie zorganizował też inwestorów i, i dał radę. Także widzisz, to pokazuje, że wszystko można pod warunkiem, że ty masz to nastawienie, tak, o którym też mówię, bo może to nastawienie też się tyczy zarabiania, ale ono jest szczególnie istotne długofalowo, bo widzisz, nie wystarczy raz zarobić, sprzedać dom, czy tam coś uhandlować, wystarczy te pieniądze wydać i znowu będziesz musiał zarabiać, więc bardzo istotne jest to, żebyś ty też potrafił zarabiać, no i żebyś utrzymywał te pieniądze na dłuższą metę, tak? Ale to już jest powiązane, tak jak też Ci kiedyś mówiłem, z Twoim termostatem pieniędzy. Co to jest termostat pieniędzy? Termostat to jest takie urządzenie, które tam się otwiera powyżej jakiejś temperatury, tak? Taka jest zasada działania z fizyki. Jak masz termostat w samochodzie, to jak on się nagrzewa do jakiejś temperatury, to się otwiera, po prostu w wyniku tego coś tam się przestawia, jakaś kontrolka w samochodzie. A jeśli chodzi o termostat Twoich zarobków i pieniędzy, to właśnie to działa w taki sposób, że Twój termostat jest ustawiony na jakiś poziom zarobków. I teraz to, ile Ty zarabiasz w życiu, nawet sobie możesz to sprawdzić, logując się na konto w banku, jest właśnie uzależnione od tego, jak ustawiony jest Twój termostat. Może być tak, że zalogujesz się, nawet jestem przekonany, że tak jest, i Ty od pięciu lat zarabiasz dokładnie takie same kwoty. trzy tysiące miesięcznie, dwa i pół, nie wiem, albo nic nie zarabiasz. Nawet niektórzy mają ujemny termostat finansowy, potrafią tyle długów zaciągnąć, że potem latami te długi spłacają. Kwestia w tym, żeby jak najwyżej sobie ten termostat pieniędzy ustawić i żebyś Ty tak naprawdę zaprogramował się na wysokie zarobki, jak najwyższe, a nie na debet na koncie, tak? No i zobacz, to jest też potwierdzone gdzieś tam w życiu, bo są milionerzy, którzy wielokrotnie bankrutowali. I nagle się okazywało, że na przykład taki Jordan Belfort, pomimo tego, że zbankrutował, że siedział w więzieniu, za parę lat znowu jest milionerem, tak? I to nie jest przypadek, że tak się stało, nawet w przypadku też Donalda Trumpa, poczytaj sobie jego biografię, jak on też zbankrutował, a potem wszystko wyszło na prostą. To jest kwestia odpowiedniego nastawienia i sposobu myślenia, podejścia. I to też oczywiście tworzy twój termostat Na jakim on jest poziomie i jak ty go ustawiasz. Bo widzisz, jakbyś ty był teraz nastawiony na to, żeby zarabiać sto tysięcy miesięcznie, to inaczej myślisz niż wtedy, jak chcesz po prostu w ogóle przeżyć, tak? Egzystować, zarobić, nie wiem, dwa tysiące, trzy tysiące, to jest zupełnie inne myślenie. Ty musisz zupełnie inne działania podjąć, żeby zarobić milion miesięcznie. Zupełnie inny poziom gry, tak? Nie zarobisz tego sam, musisz mieć pracowników, menadżerów, którzy ich ogarniają, strategię biznesową, wiedzieć, jak rozwijać organicznie ten biznes, żeby on ci zaczął przynosić takie i takie dochody, wiedzieć, w jaką niszę uderzyć, co sprzedać, jak skierować komunikat do klienta. To wszystko jest istotne. I do tego właśnie jest ci też potrzebny ten termostat pieniędzy, żeby na odpowiednim poziomie działać. Tyle w tym filmie. Jak Cię zaciekawiło, zapraszam do innych filmów. Zostaw subskrypcję, łapkę do góry, napisz, co tutaj o tym myślisz, ciekawi mnie Twoja opinia, jak to wyglądało w Twoim życiu, jakie Ty masz podejście do pieniędzy. Słuchaj, no może być tak, że kasa się dla Ciebie w ogóle nie liczy. Ja to rozumiem, tak? Też tak kiedyś miałem dziesięć lat temu, ale potem zrozumiałem, że to też nie do końca jest tak, że mamy tylko wegetować, leżeć na hamaku, tylko też osiąganie w tym życiu naprawdę daje ogromną satysfakcję, więcej możliwości. Jesteś w stanie być zdrowszym, lepiej się odżywiać i też mieć po prostu więcej z tego życia. Tyle w tym filmie. Jeszcze raz, jak się podoba, napisz, co o tym myślisz, pokaż to wideo znajomym i polecam inne moje filmy. Cześć!